Całkiem niedawno w Kościele zakończyliśmy tydzień modlitw o jedność chrześcijan. I dzisiaj Kościół nam daje przepiękną Ewangelię, w której mowa jest o jedności, ale w drugą stronę, raczej o rozłamie. Kiedy przychodzą do Jezusa różni ludzie, a dzisiaj mowa jest o uczonych w Piśmie, którzy przyszli do Jerozolimy, mówią o Jezusie, że mocą złego ducha, że mocą Belzebuba wyrzuca złe duchy, mocą władcy złych duchów wyrzuca złe duchy. Na co Jezus odpowiada ludziom zgromadzonym wokół Niego, że jest to niemożliwe, bo żadne królestwo, które wewnętrznie byłoby skłócone, a mowa tu jest właśnie o skłóceniu, jeśli mocą Belzebuba miałby wyrzucać złe duchy, to żadne królestwo wewnętrznie skłócone nie jest w stanie się ostać. Wie o tym zły duch, że potrzeba jedności, żeby królestwo mogło się ostać. I wie o tym też Jezus i tego nas uczy, że będąc Królestwem Niebieskim, że będąc królestwem i chcąc, abyśmy my też to królestwo budowali, zachęca nas i bardzo usilnie o tym mówi, żebyśmy byli jedno. Jedność można budować przez szukanie tego, co jednoczy. Nie przez wytykanie błędów, przez wytykanie różnic, bo różnic jest wiele wśród nas, wśród chrześcijan, skoro mowa o tym tygodniu, który za nami, ale też i wśród wszystkich ludzi. Jesteśmy różni, mamy różną skórę, mamy różne języki, mamy różne charaktery, różne temperamenty, różne nastawienie do przeróżnych dziedzin życia. I może to być powód naszych kłótni, może to być powód podziałów. A dzisiaj Jezus przez to słowo zachęca nas do tego, by szukać wspólnych cech, by szukać tego, co nas jednoczy. Chrześcijan jednoczy chrzest, a wszystkich ludzi stworzonych przez Boga i na których tchnięty jest duch, jednoczy dobro. Jesteśmy dobrzy, stworzeni na obraz Boga. Jest w nas dobro. Szukaj wśród ludzi, którzy cię otaczają, dobrych cech. Szukaj tego, co możesz pochwalić w sobie, zauważając w sobie dobro, i w innych ludziach, zauważając dobro, którym się dzielą, bo wad każdy z nas ma bardzo dużo. Różnic, im więcej ludzi, tym różnic więcej. Ale jedno jest wspólne dobro i jeden jest wspólny cel, oby. Jeden wspólny cel, do którego dążymy, to niebo.
Chrześcijanie i wszyscy ludzie na świecie oby dążyli do nieba. Obyśmy mogli spotkać się z Bogiem, z Bogiem, który jest miłością, z Bogiem, który modli się w modlitwie arcykapłańskiej Jezus, abyśmy byli jedno. Jedność buduje, zgoda buduje. Niejedność, podziały, wytykanie błędów rujnują. Nie szukaj tego, co rujnuje. Szukaj tego, co buduje. Dobra w innych i w sobie.